Witaj! Zapraszam Cię teraz do zabawy, do której trzeba się trochę przygotować, w sensie takim, że potrzebne będą po prostu pomoce, dwie kartki i jakaś nieduża figurka, samochodzik albo po prostu jakiś przedmiot, może być nawet kamień, który można łatwo przenosić z jednej kartki na drugą. U mnie to będzie taki mały jeżyk, bardzo go lubię, będzie mi pomagał. Słuchaj, oprócz tego, że są kartki, ja się postaram, postaram teraz nie przesuwać, tylko sięgnąć, bo wiem, że coś dziwnego się robi. O, ze światłem. Oprócz kartki, dwóch kartek będą potrzebne kredki, ale tylko dwa kolory. Kredka czerwona i kredka zielona. I teraz uwaga, bierzemy jedną kartkę, najlepiej, żeby to była połowa takiej dużej kartki z drukarki. I na tej kartce napisz proszę kredką zieloną słowo tak. Najpierw litera T, takimi drukowanymi literami. Jeśli jeszcze nie znasz liter, możesz poprosić kogoś o pomoc, ale myślę, że dasz radę, jak będziesz mnie naśladować. Piszemy sobie literę T, później literę A. Chodzi o to, żeby to było w miarę duże, zajmowało większość kartki i literę K. Mhm. Tak. Ja sprawdzę, czy ja dobrze to napisałam, się tak się przyglądam. Niełatwo jest pisać w drugą stronę, ale tak, jest ok. Yy, I teraz tak, bierzemy drugą kartkę i tutaj yy, napisz proszę słowo nie kredką czerwoną. Czyli te, najpierw litera N. A ja teraz naprawdę nie wiem, w którą stronę ma być ta y, kreseczka pomiędzy, bo piszę to, wiesz, do góry nogami. O, już wiem, dobra. W tą stronę. N, I jest? No i A.
Nie. Dobra, słuchaj. Jest tak, jest nie. Zrobimy w ten sposób, że ja teraz przerwę nagrywanie i zapraszam Cię do odtworzenia kolejnego filmu, w którym będzie kartka ze słowem tak, kartka ze słowem nie, jakiś drobny przedmiot, może być maskotka mała, może być jakaś figurka, samochodzik albo po prostu zwykły kamień, nakrętka, coś co będziesz przestawiać z jednej kartki na drugą. To do zobaczenia w następnym filmie.